Hej wszystkim, z tej strony Daylight dwadzieścia osiem sto. Dziś mija jedenaście lat od mojego debiutu na YouTube. Przez te wszystkie lata uraczyłem Was różnorakimi seriami Zagrajmy, seriami niezależnymi, specialami, a także vlogami oraz filmami informacyjnymi. W tym roku przyjdzie nam świętować rocznicę debiutu po raz szósty. Poprzednio miało to miejsce w dwa tysiące szesnastym, dwa tysiące siedemnastym, dwa tysiące osiemnastym, dwa tysiące dwudziestym oraz dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku nie było specjalu, choć miałem plany powrotu w tamtym czasie, ale wszystko się to nie udało. Mimo wszystko w dwa tysiące dwudziestym roku zrobiłem wszystko, aby dawny blask przywrócić do życia i dzięki projektowi Kroniki Patty Channel wszystko się udało. A także udowodniłem, że pamięć o moim kanale nigdy nie odejdzie w zapomnienie. W każdej edycji rocznicy debiutu przybliżałem Wam historię całej mojej kariery na YouTube. A w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przygotowałem spowiednik, który był podsumowaniem wszystkich dziesięciu lat. W związku z powyższym nie ma sensu, żeby gadać co roku o tym samym i pozwolę, że do zeszłorocznego specjalu odeślę Was do linków w opisie oraz na kartach w prawym górnym rogu ekranu. Chciałbym skupić się na podsumowaniu ostatniego minionego roku. Od czasu publikacji specjalu sprzed roku nie działo się niczego specjalnie, aż do końca listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, wtedy to opublikowałem film informacyjny, w którym zapowiedziałem nowy szósty sezon programu Recenzor, serię Recenzor Antologia oraz plebiscyt Daylight dwadzieścia osiem sto Awards dwa tysiące osiemnaście dwadzieścia jeden. Przez cały grudzień byłem skupiony na przygotowaniu antologii oraz ogarnianiu plebiscytu, a także pierwszym odcinkom szóstego sezonu programu Recenzor. Prócz przywrócenia wsz-, poprzednich pięciu sezonów, po raz pierwszy na YouTube zadebiutował cykl Recenzor Extra, a przynajmniej jego pierwszy odcinek z dwa tysiące osiemnastego roku. Drugi powstał tuż po zakończeniu publikacji serii Recenzor Antologia, który skupiał się na kulisach. Od stycznia do marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mieliśmy okazję oglądać cały szósty sezon programu Recenzor. W porównaniu z poprzednimi sezonami miał więcej odcinków, bo aż dwanaście. Widząc po wynikach oglądalności nabierałem prawdopodobieństwa, czy nie przypadkiem jest czas rozpocząć rozmowę w sprawie siódmego sezonu? Były w pewnym stopniu jakieś spekulacje, przemyślenia, lecz jeszcze nie zostało to oficjalnie ogłoszone. Gdy nadejdzie odpowiedni moment, ogłoszę Wam do publicznej wiadomości.
Po zakończeniu szóstego sezonu programu Recenzor pod koniec marca ogłosiłem, że czternastego kwietnia na moim kanale rozpocznie się nowy projekt. Tym projektem był powrót do nagrywania odcinkowych serii Zagrajmy po ponad czterech latach. Od tego czasu pojawiły się dwie takie serie składające się z czterech odcinków, z czego jedna miała również odcinek bonusowy. Najbliższą serią Zagrajmy będzie z gry French Street Racing od niderlandzkiego studia Team sześć, opartej na tym samym silniku graficznym co European Street Racing. Od pewnego czasu myślałem, w jakiej formie mam zrobić tegoroczny special. Ostatecznie postawiłem na zupełnie inny format niż w poprzednich latach. Ten film, który oglądacie w tej chwili, to wprowadzenie. O dwunastej pojawi się pierwszy odcinek z Zagrajmy w French Street Racing, a po pojawieniu się ostatniego odcinka o czternastej pojawi się podsumowanie specjalu. Mam nadzieję, że taka forma świętowania przypadnie Wam do gustu i cóż, koniecznie bądźcie przez cały ten weekend. Specjal z okazji jedenastolecia debiutu na YouTube oficjalnie ogłaszam za otwarty.